O, widzowie, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku, 2024, 1 stycznia. Totalnie mi się nie chce nagrywać, czuję się totalnie wypompowany z życia i po Sylwestrze jestem po prostu wymemlany, chce mi się po prostu spać, ale nie powstrzymamy to, nagram kolejny odcinek, więc widzowie, witam serdecznie na Kidowicach. Oczywiście dzisiaj jesteśmy na naszym kochanym serwerze, który wy również bardzo lubicie. Jeżeli lubicie Kidowice, to serdecznie was zapraszam na serwer kidowice.pl, ponieważ to jest serwer mój i Dave'a dla widzów, czyli dla was. Kiedyś tak bardzo dużo z was mówiło, kiedy będzie serwer dla widzów, kiedy będzie. Dziś jest. Mam nadzieję, że te osoby, które się pytały, dziś na tym serwerze są, a jeżeli kogoś jeszcze na tym serwerze nie ma, to serdecznie tam zapraszam. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku wraz z moją siostrą będziemy rysować, ale zanim do tego przejdziemy, to muszę wam jedną bardzo ważną rzecz pokazać, więc koniecznie oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, czy moja siostra rysuje lepiej niż ostatnio i zobaczyć, czy ja w ogóle będę umiał narysować, bo będziemy całkiem ciekawe rzeczy rysować. Ale na samym starcie, co chcę zrobić, to muszę przyjść tutaj do naszego gangu chłopaków, dlatego przychodzę tu bez mojej siostry na razie, bo ona tutaj wstępu nie ma. To jest gang chłopaków, pamiętacie. Dobra, ogólnie to tak, jak widzicie, tu jest moje biuro, w którym sobie mogę robić co tylko chcę, bo w końcu to jest moje biuro, więc wiecie jak wygląda sytuacja. Ale to nie wszystko, ponieważ mamy tutaj jedno wspólne piętro i tym wspólnym piętrem jest tutaj na samej górze. To jest to piętro. Jak widzicie, ono jest totalnie niezrobione. Ustaliłem z Dave'em, że zrobię tutaj coś na tym piętrze, więc znaczy nie piszę, a nagrywam ten odcinek i przychodzę tutaj na odcinku po to, żeby spytać się was, co powinno waszym zdaniem znajdować się na tym piętrze w gangu chłopaków. I jakiś odcinek w najbliższym czasie pojawi się z tego, jak będziemy robić i jak będziemy aranżować całe to piętro i wykorzystamy tą jakąś powierzchnię. A tak dodatkowo mamy jeszcze tą powierzchnię, więc żebyście wiedzieli dokładnie, o co chodzi, to jest tamto niżej i to tutaj. To musimy całe jakoś zrobić tak, żeby to było fajne i żeby to fajnie wyglądało, więc możecie dać swoje propozycje, co waszym zdaniem powinno się tutaj znaleźć. No a ja w tym momencie lecę po moją siostrę, ponieważ musimy pójść na rysowanie i się zmierzyć po prostu w tym, kto lepiej będzie rysować konkretne rzeczy, które dzisiaj przygotowałem, a będziemy dzisiaj rysować wszystkich z Kidowic, czyli mnie, Weronikę, Szymona, Tosia i Dave. 5 rysunków dzisiaj wykonamy, będziemy musieli narysować nas samych, w sensie jakby ja z moją siostrą będziemy musieli narysować wszystkich członków Kidowic. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, zaraz jej to przedstawię. Dobra, przychodzi. Halo, Tosia, jesteś?
O, siema, siema, jak tam u ciebie?
Jak u mnie? U mnie bardzo w porządku, a jak u ciebie?
U mnie też bardzo dobrze.
No to słuchaj, musimy pójść w jedno miejsce, ponieważ mam plan na dzisiejszy dzień, troszkę sobie porysujemy, ale zanim to wszystko, idźmy spać, bo jest noc, a przydałoby się rysować w dzień. Więc szybko do łóżka lecimy, widzowie, i widzimy się już przy rysowaniu. Dobrze, widzowie, jesteśmy po cięciu i jesteśmy w miejscu, w którym będziemy rysować. Jak widzisz, Tosia, przed nami są zdjęcia wszystkich osób z Kidowic i dzisiaj będziemy musieli te właśnie osoby narysować. Czy ty dasz radę?
Jej, ja się boję. Nie, ja się boję.
I od razu ci powiem tak, możesz jak chcesz, możesz odwzorowywać zdjęcie, które widzisz, zrobić je 1 do 1. Jest to jakiś pomysł. W sumie możemy ustalić, że tak robimy, jeżeli chcesz.
Znaczy, nie wiem w sumie.
Czy chyba że wolisz koncepcja własna i jakby freestylować?
Jak chcesz.
Dobra, no to zróbmy może tak, że będziemy...
Jak chcesz.
Dobra, spróbujmy to odwzorować, tak będzie może łatwiej, będziemy mieli wtedy lepszy pogląd, co się będzie działo, więc postarajmy się odwzorować za każdym razem zdjęcie, które widzimy. Ogólnie mamy tutaj na samym starcie pędzel, więc zabierz sobie pędzel ze skrzynki. I mamy swoje miejsca do rysowania.
Dobra.
Bardzo ważne jest to, że Tosia, jak sobie klikniesz na ten blok, to masz do wyboru, jaką rozdzielczość tam mieć.
No.
I tam jest na przykład 16 na 16.
Mhm.
Tam później klikniesz sobie w prawą strzałkę, masz 32 na 32 i 64 na 64.
No.
Ja proponuję, żebyśmy rysowali na 32 na 32, więc pamiętaj, za każdym razem jak rozpoczynasz jakieś rysowanie, zmienić na 32, dobra?
Dobra.
No dobra, no to w takim razie możemy startować. Na pierwszy strzał jest oczywiście do narysowania Szymon. Zobaczymy. Dobra, muszę zapamiętać jak najwięcej szczegółów z tego. Oczywiście możesz przerywać i sobie patrzeć jakby co, nie? Bo może jakby wyjść z tego i sobie wejść z powrotem. Dobra, a więc tak. W pierwszej kolejności, co byśmy musieli tutaj zrobić? Szymon ma czarną bluzę, więc zróbmy tak. Czarna bluza, on ma gdzieś to tak.
Poczekaj, poczekaj. Bo ja nie mogę teraz tego zmniejszyć. O, jest, dobra.
Coś, no, a co, czego nie możesz?
No dobra, no już jest, dobrze.
A, będziesz rysowała na boku.
Nie, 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 tutaj.
To, czekaj, czekaj, no to, bo chyba tam ci się to, dobra, teraz uwaga i postaw sobie to jeszcze raz. Okej, dobra, lecisz. Dobra, a więc tak, tu jest czarna bluza, więc zróbmy coś takiego.
Dobra.
Teraz bym potrzebował, jak się tutaj, ja nie wiem nigdy jak się robi kolor ten, który ja potrzebuję, czyli taki cielisty.
Będzie mega trudne.
To nie, to nie. O, jest, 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 udało mi się, dobra. Git, a więc robimy coś takiego. I to musi być głowa, dobra, tu mamy głowę. Ja <laughs> jestem artystycznie antyuzdolniony, więc widzowie musicie mi to wybaczyć.
Jesteś najlepszy w takie rzeczy.
Ja jestem jaki?
Najlepszy. Znaczy ja nie umiem w ogóle rysować.
No ja też, spokojnie, spokojnie, damy radę jakoś. Dobra, lecimy tak, tu trzeba zrobić pod szyją coś takiego. Dobra.
Dobra.
Tak, i teraz tak, Szymon ma włosy takie do dołu ulizane, jak dobrze pamiętam, czyli ma coś takiego. Dobra. Ja to w ogóle nie przypomina go! <laughs> No nie, no nie, ja nie umiem tak rysować.
To będzie mega trudne.
Dobra, tak, weźmiemy sobie ten kolor. Teraz tak, a zrobię mu może najpierw oczy, zrobimy mu najpierw oczy.
Jak ci listy zrobić?
Więc tak, on ma... No nie, ja jestem... Nie, no to jest taki pixelman, że to jest tragedia. Nie, ja nie umiem tak rysować, to w ogóle wygląda, jakby miał brodę, a nie jakby to była szyja. O, jasny gwint.
I ja ci listy chcę zrobić, ale nie umiem.
Co chcesz zrobić?
Ci listy.
Cielisty? No ja właśnie, kurczę...
Wiesz, kolor skóry.
Ja już się nauczyłem, jak robić ten cielisty, ale i tak mi to nie...
O, mam!
To dobrze, moje gratulacje. Dobra, zróbmy tak, teraz tu picker. To zabierzmy sobie tak.
O nie, to w ogóle tak nie wygląda.
Dokończmy tą twarz. Dobra. <laughs>
Wygląda tragicznie.
Nie wiem, co ja tu wyprawiam, nie? Przecież my będziemy mieli same takie pixelmeny tutaj. Dobra, robimy coś takiego. Dobra, tak. I teraz tu musi pójść ręka, więc bierzemy tak, pik to.
To wygląda tragicznie.
Bierzemy teraz, robimy...
Inny kolor trzeba zrobić trochę, więc weźmy sobie... O, może coś takiego. I teraz tutaj jest...
Czemu to masz takie fajne? Nie, ja to muszę zmienić.
Ja mam fajne? To jest fajne?
Tak!
Nie, to w ogóle nie jest fajne.
Tak!
Dobra, tu jest tak. I to jest jakby ręka, gdzie on tu trzyma. Okej, dobra, to nie wygląda źle. Zróbmy rękaw. Rękaw idzie w tą stronę, coś takiego. Dobra. Jest git. Możemy teraz zabrać to i zrobić tutaj fila. Okej, czyli tu mi to nie wyszło niestety tak jak chciałem, ale zrobimy sobie coś takiego. Dobra, i teraz to też możemy wypełnić, dobra. Git, no trzyma jakiś <laughs> palec przy ustach, ale co to jest? To ja sam, widzowie, nie mam pojęcia. Ale spokojnie, damy radę jakoś. Dobra, weźmy tak, tak.
O nie, to wygląda źle.
No dobra, no umie jakby zasłania sobie usta, no jest git. Zróbmy teraz tak, z tyłu tam jest taki monitor, pyk, pyk, dobra. Tam jest trawa, ponieważ to jest z Minecrafta, oczywiście, dobra, coś takiego. Co my tam mamy jeszcze? Co tam jest? A, tam jest woda, czyli nie, tu jest, powinien zrobić żółty, za tym niebieski, dobra.
O nie.
Czyli robimy coś takiego. Żółty, dobra, świetnie. Za tym idzie niebieski, ale przydałoby się zrobić go takiego bardziej, bardziej jasnego, dobra. Okej. I tam jest Dave na tym wszystkim, więc robimy coś takiego.
Ale ty masz już dużo pewnie, ja w ogóle nie zdążę.
Tak. Okej. Dobra. Ej, dobra, mi to podejrzanie dobrze wyszło, szczerze mówiąc teraz, ten Dave.
Wygląda tragicznie. A mi to podejrzenie bardzo źle.
Zróbmy... No tak ma oczy, <laughs> już się nie da tego zrobić lepiej przy tej ilości pikseli.
On ma
Dobra, za nim jest lampa jeszcze, więc zróbmy taką lampę.
pomarańczową twarz.
Pyk, dobra, tam jest lampa. Okej, świetnie. I co tu jeszcze? Tam są LEDy, więc zróbmy fioletowe LEDy. Pyk, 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 dobra. No jakoś to wygląda trochę, ale tak nie najlepiej. Dobra, zróbmy tą lampę w ten sposób.
Jak zrobić brązowy?
No tam trzeba pokombinować tymi suwakami. <laughs> Bo jakby suwakami się bawisz kolorami RGB i je tak przesuwasz w różne strony. No dobra, to się no zaraz kończyć nam czas ogólnie, nie?
No wiem, wiem.
Przydałoby się już zakończyć.
No wiem, wiem, wiem. Już momencik.
Ja już skończyłem, tak naprawdę. No dobra, to daję ci czas, powiedz jak już skończysz i sprawdzimy, porównamy.
Ja nie wiem, jak ty tak szybko robisz.
Dobra, a więc uwaga, podsumowanie jak to wygląda. Okej, mój wygląda tak, twój wygląda tak.
Nie mogę z tego. Nie mogę z tego.
Ej, dobra, twój nie wygląda źle. Ej, szczerze, całkiem dobrze.
Ale co to jest?
Wiesz co, no mój chyba trochę lepiej wyszedł ze względu na to, że na przykład Szymon ma takie ciemniejsze włosy niż chyba takie rude, jak ty zrobiłaś to raz.
To nie są rude, to jest brązowy, ale mi nie wyszedł.
<laughs> No, ale dobra, okej.
Miał być brązowy.
Nie, to bardzo fajnie, oczywiście nie będziemy tego oceniać, widzowie, lecimy do następnego, ponieważ po prostu ja nie chcę oceniać tego. Ocencie wy w komentarzach, jak waszym zdaniem to wyszło i kto narysował lepiej. Dobra, kolejny obrazek, Weronika. Dobra, a więc uwaga, jesteś gotowa?
Dobra.
3, 2, 1, 0, robimy. A więc tak, zacznijmy sobie od różowego tła.
Okej.
Różowe tło.
Już mam.
Teraz znowu, no ty masz o tyle łatwiej, że ty już masz to różowe tło. Dobra, musimy zrobić sobie tak. Zabierzemy to. Teraz trzeba znowu zdobyć ten taki kolor skóry.
Cielisty.
Mam! Dobra, mi tak idzie dobrze z tym kolorem skóry.
Już mam.
Dobra, i teraz tak, jeżeli ja to dobrze pamiętam, to jest coś takiego. Tu Weronika tak, tak, tu ma rękę. Okej, coś takiego. Spokojnie, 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 bo tu bark był, to miał być ten bark, ale <laughs> spokojnie. Może nie, inaczej, jeszcze raz, jeszcze raz od nowa, jeszcze raz. Najpierw zrobię fila, ten pikera, dobra. Teraz undo, undo. O nie, nie mogę tego zundować! Dobra, zróbmy sobie tutaj że dla zapamiętania. Cofamy to i jeszcze raz, jeszcze raz. Mamy tak.
I jakie to są włosy? Są rude włosy, czy jakie?
Piker to. Ona ma rudę, no, ma rudę. Dobra, robimy coś takiego.
Rude.
Tu jest bark. Coś takiego. <laughs> Tu. I jest jakoś tak. Tutaj jest ręka. No nie, nie idzie mi to, nie idzie mi to. Czekajcie, tu trzeba zrobić tak. Jest ręka. Jest ręka, jest bark. Dobra, mamy to.
Na zdrowie.
Dzięki. Dobra, lecimy dalej. Kichnięcie mamy z głowy.
O.
Dobra, bierzemy ten jako rudy. Dobra, i teraz lecimy tutaj coś takiego. Tak, idą te włosy jej mniej więcej. Coś takiego, dobra. Znowu piker tu. Robimy głowę. <laughs> I tu idzie ręka. Dobra. Jest dziwnie. <laughs> Nie wychodzi mi to tak, jak powinno chyba, ale czy ona zasłania sobie buzię tym? Tak, zasłania sobie buzię. Okej, dobra. A więc lecimy tak, bierzemy znowu piker, pyk. Tu zasłania sobie buzię tą ręką. Tu jest głowa, okej, w ten sposób.
Okej.
Robimy fila na to, dobra. Teraz tak, piker na to i teraz lekko, lekko ściemnić to trzeba, żeby zrobić... Nie, nie to, nie to. To też nie to. To też nie to. O, może tak? Nie. Tak? Dobra, w ten sposób, to będzie ręka jej. Żeby po prostu odróżnić troszkę kolor ręki od reszty. Dobra, tu i teraz lecimy z włosami. Lecimy coś takiego. <laughs> Dobra, mamy pół minuty. Pół minuty na to, bo musimy się śpieszyć.
Pół minuty? Dobra.
Mamy jeszcze wiele obrazków, a za dużo nam to zajmuje.
Dobra.
Dobra, jest tak, jest tak. Tu. Piker to. Tu
O nie.
lecimy. Jest nos. Nie, no to wygląda jak jakiś orangutan w ogóle, ja nie umiem narysować tego dobrze. O, dobra, to jest ważne. Opaska na ręce, taka dziwna. Dobra, coś takiego. Te włosy jej tutaj zlatują w tą stronę.
Nie się boję, no ale dobra.
Coś takiego. Nie no, u mnie to jest tak w ogóle, ja nie wiem, co to jest, widzowie, przepraszam was bardzo. Przepraszam was bardzo, ja nie wiem totalnie, co to jest za obrazek. Dobra, koniec, koniec, bo ja nie potrafię tego tak narysować.
Weronikę przepraszaj.
No wyszło mi to fatalnie. No, dawaj, kończ już powoli.
Już?
<laughs> Tak, już kończysz?
Już tak. Tak, już kończę.
Dobra, no to czekam.
Szybko już to kończę.
5, 4, 3, 2, 1, 0 i...
Tylko
Dobra, okej. Poszło ci lepiej moim zdaniem, po prostu <laughs> nie wiem, to co ja mam, to jest jakaś tragedia, to jest jakaś tragedia.
to tego tutaj nie miało być.
No dobra widzowie, no kolejne obrazki za nami, lecimy do następnych, musimy teraz sobie ustalić konkretny czas na to, ponieważ my za dużo czasu na to spędzamy, a trzeba to zrobić jak najszybciej i jak po prostu najlepiej, więc ja w tym momencie biorę stoper i ustawiam sobie na 2 minuty, 2 minuty, 2 minuty na to, żeby zbudować, więc uwaga, znaczy namalować.
Dobra. 2 minuty. Dobra.
Lecimy do mnie, 3, 2, 1, 0, start, poszło. Dobra, a więc mamy to.
Ej, teraz ty masz niebieskie tło, więc masz łatwiej.
Teraz ja mam niebieskie tło, więc mam łatwiej, no.
A jak się jakby koloruje całe?
Tylko to jest tak ciężko zrobić, dobra. Co?
Jak się koloruje całe jakby?
Fill.
Całe...
Po lewej stronie opcja fill.
Okej, dobra. Dobra, dzięki.
Dobra. O nie, ja sobie nie ustawiłem tego. Dobra, teraz mam, okej. Tu. I zrobiłem sobie 32. Dobra, robimy tak, to jest...
Nie obraź się na mnie, dobra?
Spoko, luz. <laughs> Zaraz będziemy ciebie rysować.
Nie, <laughs> tego się boję.
<laughs> Dobra, tu. Bierzemy tak, to robimy... No nie wiem, czy ja brązowy dam radę zrobić. Dobra, robię sobie czarne włosy. Bo na tym zdjęciu wygląda, jakbym miał czarne. Dobra, coś takiego. Dobra, teraz tak, ja tutaj ręce trzymam, więc jest coś, czekajcie, piker tu. Tu mam jedną rękę i ona idzie tak do tyłu. Ja w ogóle nie mam perspektywy rysowania. Nie, ja po prostu artystycznie to jestem, nie, ja jestem antyuzdolniony, widzowie. Ja po prostu nie potrafię tego zrobić. Dla mnie to jest wyższa szkoła magii tak naprawdę, nie?
U mnie to źle wygląda.
Rysowanie. Dobra, coś takiego, fill, fill, fill. Tam ja pamiętam jak to zdjęcie jest, więc ja nie muszę aż tak patrzeć tam, co tam się wyprawia.
No.
Ale... Dobra, coś takiego, to mam taki O nie, on jest z drugiej strony, ten pasek! Dobra, z drugiej strony, no to już, żeby tutaj lipę pokazał. Dobra, lecimy tak, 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 tak.
Ja się muszę skupić, żeby to w ogóle dobrze wyglądało dosyć, <laughs> żebyś się na mnie nie obraził.
Nie no, spokojnie, jak będzie to wyglądać źle, to się nie obrażę.
<laughs>
Dobra, robimy Pixel Guy'a, tak. To są moje super duże oczy. Usta. Ja trzymam kaptur chyba, nie? O Boże, najgorzej. Jak ja to mam kaptur teraz zrobić? Dobra, zróbmy z tego. Dobra, coś takiego. Trzymam kaptur, z tej strony również. Okej. Czas nam się chyba kończy, wiesz?
Jeszcze sekunda.
6 sekund, jakie minuta? 6 sekund, ja już skończyłem.
Jeszcze sekunda.
Wygląda to jak jakiś wampir, co to jest w ogóle?
No.
No nie, dobra, czas stop, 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 stop.
Dobra, już, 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 dobra.
Dobra, tak u mnie to wyszło. No.
Ja w ogóle drugiej ręki nie mam, ale mniejsza.
Ej, ale też ci poszło dobrze, szczerze. Dobra, to jest git. Ja jakby w ogóle mega klimat mają te pikselowe zdjęcia, są takie całkiem fajne. Dobra, lecimy na następnego.
No.
Teraz jesteś ty z psem, a na samym końcu będziemy mieli Dawida. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc uwaga, tu musimy zrobić... Ojejku, to będzie ciężkie. To będzie mega ciężkie, to będzie tak ciężkie.
No to będzie ciężkie, wybrałeś ciężkie zdjęcie.
Wybrałem bardzo ciężkie zdjęcie. Dobra, robimy tak. Tu jest jedna noga. A, ja nie włączyłem stopera, więc już odpalam start, dobra. Tu jest jedna noga, tu jest druga noga, która idzie tam tak do tyłu. Jest but. Tu jest drugi but. <laughs> I to będzie tak fatalne. Jest pies. Tu jest głowa psa. Jest łapa psa, jest druga łapa psa. Tam schodzi ten pies do tyłu. Dobra, coś takiego. Jest jedna łapa psa, druga łapa psa, coś takiego i ogon.
Ojecie.
Dobra, okej. Spokojnie widzowie, ja wiem, co wy myślicie, ale to będzie jeszcze fajnie wyglądać, serio, <laughs> zaufajcie mi. Nie, to nie będzie fajnie wyglądać nigdy, takie rzeczy fajnie nie wychodzą. Dobra, mamy raz, dwa, jest pies, dobra. I teraz...
Nie, to wygląda tragicznie.
Nie no, u mnie też, u mnie też.
Nie mogę z tego.
Dobra, tu. Jeny, ty masz w sumie tak grube nogi tym, że to jest tragedia jakaś. Dobra. Robimy tak. Odchudzę ci te nogi lekko.
O!
Dobra, i co? A, ty loda trzymasz w ręce, dobra. Dobra, więc robimy tak. Tu jest... To jest tak. O nie, to jest w ogóle...
Wygląda tragicznie, to wygląda tragicznie.
Nie, tego się nie da zrobić w ogóle. Tego się nie da zrobić!
No, czemu wybrałeś takie głupie zdjęcie trudne?
Nie wiem, dlaczego wybrałem takie głupie zdjęcie. Tak jakoś po prostu mnie naszło. Dobra, tu i tu mamy loda. <laughs> To mi się w ogóle nie mieści. To mi się w ogóle nie mieści.
Wygląda...
Dobra, robię... Dobra, trudno. Robię z ciebie takiego, kurczę... Nie wiem, to jest... <laughs> Co to jest? Co to jest? Dobra. Ile mamy czasu? 30 sekund, 30 sekund.
No ja cię...
30 sekund, dobra. Mam pomysł jeszcze jeden, widzowie, więc robimy tak, tak. Jest druga ręka, która schodzi tu na psa, która go tak jakby trzyma, dobra. Dobra, ja mam.
Jest, jeszcze muszę psa w ogóle zrobić.
Co to jest? Co to jest? Jak... Dobra, ja narysowałem człowiek ziemniak. To jest człowiek ziemniak.
Dzięki.
Dobra, tu pies, tak, żeby nie był taki chudy, więc go lekko zgrubimy tutaj, tak, okej.
Jakie ja mam spodenki? Takie, okej.
Tu. Dobra, czas minął, czas minął, czas minął.
Czemu ja nie mogę w to wejść?
Czas minął, czas minął, stop!
Nie, ja chciałam to wejść!
Stop, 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 stop. Dobra, zobaczmy, patrz, jak oceniasz?
<laughs> Fajnie. Na pewno lepiej niż ja, tylko nie, jakie Ale mnie tu pogrubiłeś strasznie.
Fajne, fajne. <laughs> No wyglądasz tu jak mister Ziemniak, przysięgam, no.
Ja w ogóle koszulki nie mam.
No tak, no bo nie zmieściłoby mi się to. Dobra, widzowie, ocencie w komentarzu. Ja tutaj, no ja nie będę mówić, co ja uważam.
Ja nie dokończyłam.
Dobra, ostatni Dave, zobaczmy, jak nam Dave w takim razie wyjdzie. I uwaga, ja w tym momencie...
Ej, nie mogę w to wejść.
Dobra, ostatnie, czas start, poszło, jest Dave teraz do zrobienia, więc robimy tak, to będzie najprostsze moim zdaniem.
Dobra.
Dobra, tu robimy coś takiego, teraz tak, czarny, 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 tu. Leci sobie to tak.
Okej.
i tak w dół, tak i tak w dół, dobra. Tu i teraz robimy fill, fill. Dobra, i teraz potrzebujemy znowu kolor cielisty, no więc lecimy w to, dobra. I potrzebujemy...
To faktycznie chyba jest najłatwiejsze.
No, serio, bo to jest proste zdjęcie, bo wiesz dlaczego? Bo to jest jako jedyne zdjęcie, które również jest narysowane. A nie jest to jakby...
No.
No, nie jest to... Jakby to powiedzieć, no, to co wcześniej, no <laughs> nie umiem się wysłowić już. Dobra, tak. I teraz weźmy czarny, robimy ucho jedno, o Boże, co ja to zrobiłem za uszy. Dobra, ale to no, trudno, będzie z niego taki kłapouchy. Dobra, tu. Piker to, tu, lecimy z tym, dobra.
Okej.
Dobra, coś takiego. Teraz tu, tak. Niżej zróbmy tak, okej, <laughs> coś takiego. Co ja to w ogóle robię? Tak, coś takiego. Mamy usta. Lecimy z oczami, pyk. Tak. Dobra, nie wiem, mega dziwne, mega dziwnie mi to wychodzi. Mega dziwnie mi to wychodzi. Ale dobra, mamy nos i teraz włosy, włosy, włosy. Dobra, okej. Dobra, to jest całkiem ciekawe, to jest całkiem ciekawe. Powiem szczerze, że jestem mega dumny z tego, jak mi to wyszło. Dobra, aha, okulary, okulary! Dobra, robimy.
Właśnie okulary jeszcze nie mam.
Dobra, coś takiego. Dobra, ja skończyłem, ja skończyłem.
Masz?
Nie wiem, ten mój obrazek, 3 sekundy do końca. 2, 1, 0 i uwaga, stop, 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 stop.
Nie. Czekaj, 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 dobra.
Dobra, pozwolę ci dokończyć, dokończ sobie jeszcze. No dobra, a więc mamy koniec, skończone nasze obrazki.
To wygląda strasznie.
Pójdźmy od początku, zobaczmy, jak one nam wyszły. A więc tak, tutaj Szymon wyszedł Tosi tak, mi w ten sposób. Okej, widzowie, musicie dać znać w komentarzach, jak uważacie, komu poszło lepiej.
O Boże.
Napiszcie Szymon i komu poszło lepiej, Weronika i komu poszło lepiej. Dobra, tu mamy coś takiego, tu jestem ja, okej. Tutaj jest Tosia, <laughs> to jest taki ziemniak, taki Mister Bulwa, że to jest tragedia, nie?
No.
Tutaj tak, no i jest Deyv w ten sposób i tutaj tak.
Ale Majluś jest słodki.
Więc no widzowie, ocencie, jak nam wyszły te obrazki, a my widzimy się w następnym odcinku. No i myślę, że za niedługo może zrobimy jakiś turniej na rysowanie już z wszystkimi na Kidowicach.